Grupa siedmiu osób, głównie dwudziestolatków, jest podejrzana o przeprowadzanie na dużą skalę oszustw na pracownika banku, działając z zorganizowanego centrum telefonicznego. Oszuści wyłudzili od co najmniej 300 osób, głównie starszych kobiet, łącznie 1,4 miliona euro. Ich metoda polegała na dzwonieniu do seniorów z informacją o rzekomych podejrzanych transakcjach i nakłanianiu ich, by dla zabezpieczenia pieniędzy klikali w linki lub dokonywali przelewów na platformy takie jak Online Payments Foundation. Główni podejrzani to Fabian S., 27, który oszukał 202 osoby na 900 tysięcy euro, organizując centrum telefoniczne w swojej piwnicy. Jego była partnerka Izabel W., 26 lat, która wykorzystała dostęp do danych ofiar z poprzedniej pracy w firmie płatniczej, 91 ofiar, oraz Nino B., 28, 68 ofiar, 225 tysięcy euro. Wyłudzone środki były przeznaczone na luksusowe dobra, w tym zegarki Rolex i zaliczkę na apartament w Dubaju dla Fabiana S. Sprawa jest obecnie rozpatrywana w sądzie.